Witam Was, kochani, rano na porannej afirmacji. Tytuł: Kreuję życie zgodne z moją duszą. Znajdź spokojne miejsce, usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Skup się na oddechu. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów, uspokajając ciało i umysł. Powtarzaj afirmację powoli, z uczuciem. Możesz mówić na głos lub w myślach. Poczuj sens każdego słowa. Wyobrażaj sobie, jak twoje życie naprawdę zaczyna współgrać z duszą. Kreuję życie zgodne z moją duszą. Moja dusza zna moją prawdę. Wsłuchuję się w jej cichy głos i podążam za jej prowadzeniem. Wybieram ścieżki, które są zgodne z moimi wartościami, sercem i intuicją. Moje decyzje płyną z głębi mojego wnętrza. Odnajduję radość, spokój i sens w codziennych działaniach. Ufam sobie i czuję połączenie z wyższą mądrością. Każdego dnia tworzę życie, które mnie odżywia i rozwija. Moja dusza prowadzi mnie ku spełnieniu i harmonii. Jestem twórcą swojego życia. Kreuję życie zgodne z moją duszą. Otwórz oczy i rozpocznij nowy, piękny dzień w spokoju. Realizuj swoje cele zgodne z duszą, nie tylko z ego.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej afirmacji. Jeśli się oczywiście spodobało, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I również proszę o wspomożenie rozwoju naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę Państwu przecudownego, pełnego miłości, radości, nowego dnia. Wykorzystujcie go do realizacji własnych celów. Niech się wszystko uda. Mówiła Ewelina Ebenberger. Niech się darzy.